Perspektywy rynku, analiza techniczna najciekawszych instrumentów finansowych oraz spółek z WIG dwadzieścia. Kłaniam się serdecznie, Piotr Neidek, Biuro maklerskie mBanku. Zapraszam. Od czego należałoby zacząć? Od rynków azjatyckich. Na pierwszym planie Shanghai Composite Index, wykres miesięczny, dane pochodzą z portalu stock kropka p l i tutaj można zauważyć kolejny miesiąc spadków. Na tyle niebezpiecznych, że są to spadki zrobione po nieudolnej, nieudolnej próbie, czy też po nieudolnym wbiciu się do wnętrza trójkąta. Nie udało się zaatakować linii trendu spadkowego, czy też górnego ograniczenia tej konsolidacji, tak jak miało to miejsce chociażby cztery lata wcześniej w lipcu, czy też w lipcu dwa tysiące czternastego roku. Tym razem okres wakacyjny nie sprzyjał bykom, wręcz przeciwnie. Shanghai Composite Index pod własnym ciężarem kieruje się w stronę tegorocznej podłogi. Jest to wszystko poniżej dolnego ograniczenia trójkąta. Dlatego też w długim terminie przewagę mają niedźwiedzie. Tutaj jak na razie geometria zachęca do dalszych spadków. Jeżeli chodzi o rynek tokijski, to tutaj po krachu praktycznie pozostało już tylko wspomnienie. Nikkei dwieście, Nikkei powrócił nad strefę, strefę oporu, czyli wbił się nad wcześniejsze denko, to minimum z kwietnia. Wcześniejszy opór stał się, wcześniejsze wsparcie stało się oporem, opór został wybity i tak naprawdę po przetestowaniu takiej oto linii trendu wzrostowego i powrocie do tej czerwonej strefy, dla przypomnienia jest to strefa oporu według szczytów tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, to powrót do tej strefy punktowej zachęca do kontynuacji wzrostu. I teraz z punktu widzenia geometrii, bo tutaj brakuje takich klasycznych narzędzi, na podstawie których można byłoby wyznaczyć docelowe zasięgi, jednym ze sposobów jest na przykład wykorzystanie zewnętrznego zniesienia Fibonacciego w zależności od głębokości poprzedniej korekty, poprzednich spadków. Często tak bywa, że przy takim tąpnięciu, przy takim krachu, kiedy się odradza popyt, reakcja byków jest tutaj na tyle silna, że zastosowanie mają zewnętrzne zniesienie Fibonacciego sto sześćdziesiąt jeden przecinek osiem procent głębokości tej spadkowej fali, co daje tutaj na celowniku czterdzieści dziewięć tysięcy czterysta, no niecałe pięćdziesiąt tysięcy punktów. Jest to jeden z możliwych scenariuszy.
Na europejskich parkietach jak na razie sytuacja techniczna w długim terminie pozostaje względnie stabilna, czyli DAX jest w ramach, DAX porusza się w ramach układu hossy, w ramach układu trendu wzrostowego, tygodniowe formacje świecowe sprzyjają bykom. Poziom obrony dla tego benchmarku na ten tydzień, czyli do końca sierpnia, to osiemnaście tysięcy dwieście osiemdziesiąt cztery. Do tej wysokości jak na razie byki są bezpieczne, co nie oznacza, że mają ułatwione zadanie. Dzisiaj zachodzi ryzyko wyrysowania się harami na wysokim poziomie pod górnym ograniczeniem takiej spadkowej konsolidacji i po najsilniejszej wzrostowej fali w tym roku. Jest to w tym momencie czynnik, element ryzyka, który, który może się zmaterializować, tym bardziej, że M DAX, czyli benchmark średnich spółek notowany na Deutsche Börse, nie potwierdza znowu tego, co robi indeks największych spółek, indeks Blue Chips, bo tutaj M DAX dotarł w piątek do strefy oporu. Mało tego, relacja bieżącego poziomu indeksu do tegorocznych szczytów versus to, co robi przecież DAX, no, pokazuje, że druga linia praktycznie nie potwierdza rzekomej siły największych spółek. Pytanie, co na to maluchy? Maluchy także są tutaj w defensywie, są w strefie oporu. S DAX nie przełamał tej strefy oporu, dlatego też pozostaje pytanie, czy ostatnia zwyżka zrobiona przez niemiecki indeks małych spółek nie jest formą korekty wzrostowej. Znajduje się poniżej średniej dwustusesyjnej, poniżej strefy oporu, poniżej linii trendu spadkowego. Wszystko to sprawia, że wnioski płynące z tego benchmarku są negatywne, dlatego też pytanie, skąd DAX ma taką siłę i czy ona jest tutaj wiarygodna, bo na przykład C A C quarante pozostaje cały czas w układzie spadkowym. Do szczytów ma dziesięć, do tegorocznych szczytów ma około dziesięć procent versus praktycznie DAX jest blisko nich. Także i słabość tego benchmarku no, daje do myślenia, że może być to jedynie forma korekty wzrostowej, ale sekwencja trzech białych, tutaj trzy białe kruki jest na korzyść byków, chyba że w tym tygodniu, i jest to poziom obrony tak naprawdę kluczowy poziom wynikający z tej pobieżnej, krótkiej analizy indeksu, to siedem tysięcy czterysta czterdzieści cztery. Jeżeli do piątku benchmark ten przełamałby ten poziom, naruszyłby go i zamknął tydzień poniżej bieżącego otwarcia tygodnia, czyli siedem pięć dziewięć jeden, tak żeby na koniec tygodnia pojawiła się czarna świeca schodząca poniżej wsparcia, czyli podstawę zeszłotygodniowej białej świecy, no to pojawiłby się ponownie negatywny sygnał, a te negatywne sygnały w ostatnich miesiącach okazywały się wiarygodne. Jak na razie przewagę mają byki, ale jest tutaj oczywiście zastrzeżenie, że jeszcze C A C quarante nie wykona tak zwanego overbalansu. Co to oznacza? To oznacza, że długość wzrostowej fali jest wciąż mniejsza od długości spadkowej fali, kiedy to powstało denko.
Overbalance jest to przebicie się przez poprzedni szczyt, tak żeby długość tej zwyżki była na tyle okazała, i że można będzie ją nazwać impulsem. Impulsem, czyli falą zgodną z kierunkiem trendu, kierunkiem hossy, bo jeżeli tak się nie stanie, no to niestety ten ruch wzrostowy jak na razie posiada status korekty wzrostowej. Na amerykańskich parkietach dominują jankeskie byki. Dow Jones zamknął się na drugim najwyższym poziomie w historii. Zabrakło niewiele oczek do pobicia rekordu. Impet sprzyja bykom, jeżeli chodzi o sekwencję świec, czy też kolejnych minimów szczytów. To tutaj jak na razie podręcznikowo to wygląda, ale spadająca gwiazda ze swoim górnym cieniem wciąż nie została zanegowana. Co to oznacza? No, jak na razie byki nie mają jeszcze tutaj w pełni wolnych, wolnej przestrzeni do dalszych wzrostów. Są ostrzeżenia związane z tym, chociażby z rynku Nasdaq, że wzrosty robione przez benchmarki mogą okazać się jedynie formą korekty wzrostowej. Mogą, niekoniecznie muszą, bo tutaj przecież w długim terminie kluczowe wsparcie są utrzymane, czyli temat rzekomej hossy w Stanach jest podtrzymany. Czemu rzekomej? Bo Russell, czyli ten benchmark małych średnich spółek, no nie zrobił nowych szczytów w ostatnich miesiącach. Wracając do indeksu Nasdaq, jest jednak coś, co może niepokoić. Mowa o formacji objęcia Bessy. Ta złowroga nazwa nie oznacza od razu, że musi przyjść Bessa, ale jeżeli jest to struktura, która się pojawia po wzrostach, no to należałoby się zastanowić, czy i w tym przypadku niedźwiedzie nie wykorzystają to, tak jak zrobiły to doskonale miesiąc temu w lipcu, kiedy objęcie Bessy na wysokim poziomie cenowym okazało się zalążkiem spadkowej. Dlatego też, biorąc pod uwagę, że Dow Jones na tygodniach nie zanegował spadającej gwiazdy, Nasdaq na wykresie dziennym wyrysował objęcie Bessy. Pytanie, co na to S and P? No tutaj są cały czas ostrzeżenia, że na przykład S and P może wyrysować podwójny szczyt. Są to takie momenty na rynku, w ramach których tak naprawdę prognozowanie, czy też oczekiwanie co do dalszego kierunku ruchu na rynku jest obarczone bardzo dużym czynnikiem niepewności, no bo S and P jest blisko podwójnego szczytu, nie wykonał ten benchmark żadnej mocniejszej korekty przy tym odbiciu, to tak naprawdę ten impuls sam w sobie jest okazały, ok, zgodnie z koncepcją układem hossy, ale prowokuje do korekty, tym bardziej, że tutaj także ta czarna świeca się pojawiła i w piątek finish, znaczy finish, maksimum pięć sześć cztery jeden, a w czwartek maksimum pięć sześć cztery trzy. Nie doszło do zanegowania, zneutralizowania tej świecy, czyli tutaj ryzyko podwójnego szczytu jak najbardziej jest istotne, tym bardziej, że Nasdaq ma to objęcie bessy. Na rynku walutowym wydawałoby się, że jak na razie bez większych zmian dla polskiej waluty, no bo euro P L N pozostaje w konsolidacji tej samej, która tutaj dominuje od wielu miesięcy, ale euro P L N przełamało tą wzrostową sekwencję okazałych tygodniowych białych świec. cztery dwadzieścia osiem zostało przerwane, miało to miejsce dwa tygodnie temu i tym samym pojawił się sygnał zachęcający do zaatakowania tegorocznego denka, co zresztą uczynił cross U S D P L N. No tutaj wręcz siła złotego jest niebywała, czy też słabość dolara, bo to przecież dolar słabnie w ostatnich tygodniach. Przekłada się to na umocnienie polskiej waluty i wkomponowuje się w dotychczasowy, długoterminowy scenariusz, jeden ze scenariuszy bazujący na kanale wzrostowym. Sygnał w postaci wybicia dolnego ograniczenia jest utrzymany. Przez wiele miesięcy była próba powrotu od południa do kanału nieudolna. Ostatnie dni to nowe kilkumiesięczne czy też kilkuletnie minima i tak naprawdę według geometrii U S D P L N ma otwartą drogę w kierunku trzy i dziesięć. Co to by oznaczało dla polskiego rynku kapitałowego? Transfer kapitału w stronę obligacji, także w stronę akcji, no i tak naprawdę WIG dwadzieścia U S D. Jeżeli tego typu scenariusz na walucie sprawdziłby się, no to WIG dwadzieścia U S D po ostatnim ruchu spadkowym, po ostatniej korekcie ma zielone światło do rozwinięcia kolejnego impulsu hossy. Patrząc na wykres indeksu WIG dwadzieścia w ujęciu dziennym, wnioski jak na razie są pozytywne. Indeks wybił średnią dwustusesyjną, testuje ją od góry, czyli tak naprawdę średnia ta pełni obecnie rolę wsparcia, nie oporu. Do tego indeks ma za sobą zamkniętą na chwilę obecną koncepcję klina, test strefy, podstawy, czy też podstawy, bo tak naprawdę tu nie chodzi o jeden poziom, ale o całą tą strefę punktową. Podstawa została przetestowana. Temat klina przestał ściągać, przestał ciążyć. Do tego WIG dwadzieścia ma ze sobą układ A, B, C, klasyka, jeśli chodzi o korektę.
jeśli chodzi o zygzak. No i indeks wbił się w poprzednie minimum, to z czerwca. Gdyby tu zastosować teorię fal Elliotta, no tak naprawdę tego typu układ, który tutaj jest, zachęca do zaatakowania tej czerwonej strefy punktowej. Można jeszcze wrzucić wykres liniowy i okazuje się, że indeks znajduje się powyżej górnego ograniczenia takiego kanału spadkowego. To wszystko sprawia, że w średnim czy długim terminie byki mają zielone światło do kontynuacji wzrostu. Jeżeli chodzi o poziom obrony, no to tych tutaj jak na razie nie widać innych niż dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt trzy. No, jest to młody impuls, jeżeli chodzi o czas trwania. Ciekawie prezentuje się na przykład indeks W I G, wykres liniowy i tutaj widać overlap, czyli to już było wbicie się cen w poprzednie denko, naruszenie oporu. Teraz potrzebny jest tak zwany overbalance, czyli nic innego jak pokazanie, że odbicie jest czymś więcej niż tylko korektą wzrostową, a to będzie widać w momencie przebicia się przez tegoroczne maksima. Czy to, co tutaj widać, jest kanałem? Jeżeli tak, to górne ograniczenie tej formacji ma prawo wciągać na północ notowania indeksu W I G. Dlatego też wnioski płynące z tego wykresu są pozytywne. Jeżeli chodzi o drugą, trzecią linię, no to tutaj niby nie widać takiej presji na wzrosty, ale przecież indeks S W I G osiemdziesiąt ma za sobą udaną obronę strefę, strefy wsparcia wyznaczonej przez średnie eksponencjalne. To na wykresie tygodniowym fajnie się prezentuje. Tutaj także można wyrysować coś na wzór, czy też kanał wzrostowy. Jest to jak na razie wstępna faza rozwoju tej formacji. Wykres tygodniowy świecowy tutaj sprzyja bykom. Na wykresie dziennym można doszukać się powrót na średnią dwustusesyjną i także mamy overlap, wbicie się wcześniejsze minima, czyli taka zakładka. No i teraz wyzwaniem są historyczne szczyty. M W I G czterdzieści także nie wygląda źle. Lokalnie jest tutaj pomarańczowe światło, bo Fibo nie wybite. Linia trendu spadkowego niepokonana i objęcie bessy na dniach, jednakże bez negatywnej reakcji. Jest zatrzymanie wzrostów, nie ma negatywnej reakcji, czyli neutralizuje się tutaj sytuacja. Nie można wykluczyć cofki, korekty, na przykład w kierunku sześć tysięcy osiemdziesiąt pięć, sześć tysięcy sto punktów. To byłoby nawet tutaj zdrowe, wręcz wskazane. Taki krok w tył, rozbieg, jak to mówią, efekt Mpemby do tego, żeby wybić strefę oporu, bo jest to bardzo ważna strefa oporu. Jeżeli jednak chodzi o taki big picture, no to układ świecowy i obrona długoterminowego wsparcia przez M W I G czterdzieści sprawia, że tak zwany outlook na średniaki jest optymistyczny.
Alior Bank, powrót na tegoroczne maksima, podstawa tej zwyżki, podstawa tego impulsu wyznacza wsparcie najbliższe dni czy też tygodnie, bo tutaj tak naprawdę nie ma innego poziomu obrony, czyli osiemdziesiąt złotych osiemdziesiąt groszy. Do tej wysokości sytuacja techniczna dla Alior Banku jest optymistyczna, no i tak naprawdę powrót byków do gry, bo tutaj jest obroniony trend wzrostowy, a przecież sam Alior bez pomocy innych banków jest w stanie kontynuować hossę. No, bez banków hossy nad Wisłą nie ma. Jak na razie indeksy zachowania się U S D P L N dają szansę na to, że ta hossa ma prawo wrócić na właściwe tory, dlatego też i tutaj ta konkluzja jest optymistyczna. Allegro w tamtym tygodniu udało się obronić podstawę tygodniowej białej świecy, czyli trzydzieści sześć siedemnaście jest wybronione na chwilę obecną. Cofnięcie z tamtego tygodnia na mniejszych obrotach, ale to wynika chociażby, no nie, przecież wcześniej był krótszy tydzień, czyli tak naprawdę te obroty potwierdzają dominację byków. Jeżeli chodzi o perspektywy, one pozostają stabilne, bez zmian, czyli magnesem zachęcającym do przetestowania jest strefa pięćdziesięciu złotych. Konkluzja optymistyczna dla Allegro. Budimex, kolejny spadkowy miesiąc za nami, na tygodniach także nie wygląda to optymistycznie. No i tutaj kontynuacyjna myśl, czy nie mamy do czynienia z głową, z ramionami i jednocześnie wybicie się dołem z kanału, no bo według takiej geometrii zasięgi wskazują, o, wskazują na poziomy rzędu czterystu dwudziestu złotych. Bez powrotu cen nad siedemset dziewięć pięćdziesiąt, nad siedemset dziesięć złotych sytuacja techniczna tutaj jest wciąż niepokojąca, z korzyścią dla niedźwiedzi. C D Projekt, kolejna tygodniowa biała świeca, wybicie ostatnich szczytów, magnesem kolejnym, czy też pozostaje strefa dwustu do dwustu dziesięciu złotych, dlatego też wnioski wciąż są optymistyczne. W tamtym tygodniu udało się obronić podstawę białej świecy. Wnioski pozytywne. Cyfrowy Polsat, zamknięcie tamtego tygodnia powyżej linii szyi to zachęta do kontynuacji wzrostu w oparciu o scenariusz zakładający, że to, co tutaj widać na wykresie, jest odwróconą formacją głowy z ramionami. Według geometrii droga otwarta w kierunku dwudziestu złotych. Poziom obrony to jak na razie jedenaście złotych dziewięć groszy. Konkluzja pozostaje optymistyczna. Dino, wyjście dołem z tego układu i kontynuacja spadków w oparciu o kanał, no prostokąt, wznoszący się prostokąt o kanał. Jeśli chodzi o geometrię, dwieście pięćdziesiąt złotych jest na celowniku. Nie udało się w ostatnich tygodniach powrócić na średnią dwustutygodniową. Jest to mocno negatywna informacja. Niższe minimum, ale to jest Dino. Dino wielokrotnie wychodziło z ciężkich opałów, dlatego też nie można wykluczyć, że byki wrócą na parkiet, ale jeżeli ma nastąpić poprawa, czterysta dwadzieścia jeden jest do wybicia. Jak na razie wnioski pozostają negatywne. J S W, przełożona data publikacji wyników finansowych, czy coś to może oznaczać, jeśli chodzi o sytuację techniczną, no to tutaj bez zmian. W drugim terminie trójkąt, geometria teoretycznie trzynaście złotych jest na celowniku, pozostaje na celowniku, na wykresach, na wykresie tygodniowym formacje świecowe nie dają tutaj jak na razie argumentów dla byków. Obroty także nie maleją przy wsparciu. Czy jest to podwójne dno? No nie można wykluczyć, ale jeżeli miałoby być podwójne dno, a była ku temu okazja w postaci chociażby budowania klina, który nie został wykorzystany, to ta sytuacja raczej wskazuje na to, że jest to przygotowanie do przełamania, przerwania wsparcia. A kiedy coś takiego się dzieje, no to w ciągu sesji ceny nie spadają o jeden do dwa procent, tylko znacznie, znacznie więcej. Kenty, obrona wsparcia, no tutaj widać, że urwanie praw dywidendy i jeżeli chodzi o sytuację techniczną, dojście do wsparcia, obrona, klasyczny układ korekcyjny, który mógłby się już zakończyć. Obroty nie wskazują na dystrybucję, na ucieczkę, dlatego też w takim układzie, dopóki tydzień zamyka się nie niżej niż siedemset złotych, dopóty sytuacja techniczna w takim układzie jest optymistyczna. K G H M, rosnące notowania cen miedzi, poprawiający się układ na wykresie cen miedzi. No i tutaj K G H M ma ze sobą, wygląda na to, udany test górnego ograniczenia wcześniejszego prostokąta, konsolidacji. Gdyby niedźwiedzie wepchnęły notowania do wnętrza prostokąta, na celowniku byłaby strefa stu złotych. Na chwilę obecną jest pozytywna reakcja, jest odbicie. No i pytanie, czy zamknięcie tygodnia nastąpi powyżej stu czterdziestu złotych i powyżej stu czterdziestu złotych. Tamten tydzień poniżej, no to zawsze jest ryzyko, ale jeżeli chodzi o lokalny układ kresek, to dzisiaj wyjście górą z konsolidacji. Mamy za sobą over balans taki lokalny, czyli wzrostowa fala wyższa, większa, dłuższa od poprzedniej zniżki. Tu jeszcze brakuje przełamania tych oporów z lipca, ale po kolei, jak na razie małymi kroczkami linia trendu spadkowego jest do zaatakowania, konkluzja wzrostowa.
Kruk w takim układzie tutaj konsolidacji ciąg dalszy, czyli neutralnie. L P P bez pozytywnych sygnałów, czyli obowiązują te, które były do tej pory, a do tej pory obowiązywały, czy też obowiązują negatywne wskazania płynące z analizy technicznej. Jeżeli chodzi o geometrię, to na celowniku pozostaje strefa trzynastu złotych. Orange, wyjście górą z trójkąta, teoretycznie zasięgi wskazują na ruch w kierunku dziewięć czterdzieści, jest to opór dekady, sekwencja okazałych tygodniowych białych świec, wsparcie utrzymane do wysokości siedem siedemdziesiąt, byki są w przewadze. P K S A nie widać tutaj tej siły, chociażby co na spółce Alior, ale na przykład jest bardzo fajny podręcznikowy układ A B C, wskazujący, że była to jedynie forma korekty. Tydzień zamknął się powyżej tego czerwcowego denka w tygodniowych cenach zamknięcia. Formacja świecowa nawiązująca budową do gwiazdy porannej Doji, czyli struktura tak naprawdę uderzająca w koncepcję dalszych spadków. Czy jest to sygnał do budowania, zbudowania nowego impulsu, czy jedynie zachęta do tego, żeby dalej odpoczywać? Zobaczymy. Tutaj pojawia się coraz więcej argumentów, że P K S A przetestowało dolne ograniczenie takiego prostokąta, a jeśli tak, no to magnesem mogłoby okazać się górne ograniczenie tej formacji, chyba że ostatnie denko, ważne denko z punktu widzenia obrony, zostałoby przełamane do wysokości sto trzydzieści siedem dwadzieścia pięć. Tutaj byki są w dogodnej sytuacji do kontynuacji wzrostów. Pepco i cały czas ten sam temat trójkąta pozostaje nierozstrzygnięty. Jak na razie nie ma kluczowego uderzenia, czy też popytu, czy też podaży. Nie można wykluczyć, że zostanie przeprowadzony test dolnego ograniczenia trójkąta, który mógłby się na przykład zakończyć krótkotrwałym przerwaniem, mocnym zejściem na południe i tym samym byłaby to forma testu pokazująca, czy ta oto konsolidacja jest jedynie formą przeczekania w dalszych spadkach, czy też finalizacją bessy. Na chwilę obecną sytuacja techniczna jest neutralna. P G neutralnie, kolejny tydzień na tych samych poziomach, P K N Orlen poniżej dolnego ograniczenia klina, poniżej linii trendu spadkowego, formacje świecowe nie pomagają we wzrostach. Tutaj widać szpulkę, ale bez kontynuacji wzrostów, stąd też ryzyko, że P K N, skrót P K N, bo przecież nazwa to jest Orlen, że ceny akcji tej spółki wykonały jedynie formę korekty wzrostowej ze wskazaniem na przetestowanie długoterminowej podłogi.
P K O B P, podobnie jak P K S A, układ przypominający gwiazdę poranną, ale nie na tym etapie spadków, aby uznać ją za formację zachęcającą do wzrostu. Jest to formacja po prostu uderzająca w przewagę niedźwiedzi. Ta przewaga się zakończyła prawdopodobnie, zepchnięcie poniżej trend wzrostowy, poniżej linię trendu wzrostowego okazało się pułapką, a z pułapki często wyprowadzane są impulsy uderzające w poprzednie szczyty i taka jest jak na razie koncepcja dla P K O B P, koncepcja wzrostowa P Z U neutralnie. I tutaj ten układ, który widać, można oznaczyć jako gwiazdę poranną, która neutralizuje tego typu sekwencję szczytów. W tamtym tygodniu niedźwiedziom zabrakło sił do tego, żeby chociaż nawet spróbować przetestować czterdzieści sześć zero sześć, czyli przetestować podstawę białej świecy będącą odpowiedzią popytu na to średnio czy też długoterminowe wsparcie. Tutaj akurat metodologia nazewnictwa nie ma większego znaczenia. Test, udany test, biała świeca, no i lokalnie podejmowana jest próba przełamania się przez taki oto opór w postaci linii trendu spadkowego. Piątkowe zamknięcie całkiem fajne, wysokie, najwyższe od kilku tygodni, poparte obrotami. No to P Z U ma zielone światło do zaatakowania strefy pięćdziesięciu dwóch złotych. Stąd też konkluzja pozostaje, czy też jest optymistyczna. I na końcu Santander. Santander także udany test wsparcia z lokalną pułapką. No i teraz tak, piłeczka jest po stronie tutaj byków. Z racji tego, że szczyt Denko jest niższy od poprzedniego, to żeby doszło do zanegowania obaw związanych z zmianą trendu, do wybicia jest przecież ostatni szczyt. pięćset sześćdziesiąt osiem przecinek osiemdziesiąt jest to wyzwanie, jest to magnes dla byków. Plusem jest to, że ta biała tygodniowa świeca z okazałym korpusem nie została w poprzednim tygodniu zanegowana. I właśnie ten oto tutaj układ plus lokalna zniżka, tak naprawdę bez większych wolumenów, nie zepchnęła notowań na południe. Stąd też zgodnie z prawami fizyki celem mają prawo się okazać tegoroczne szczyty. Dziękuję uprzejmie za dzisiejsze spotkanie. Piotr Neidek, Biuro Maklerskie mBanku.